Cześć wszystkim, witam was w dziewiątym odcinku z Piasków Koloseum. Tak jak mówiłem ostatnio, spróbujemy dzisiaj wylewelować, wypoziomować naszego, mm, nie Bogusława, przepraszam, Gajusa. Chyba musiałem ostatnio powiedzieć Bogusława niedobrze. Całe szczęście imię hmm. Pamiętałem jeszcze wcześniej, piętnaście minut w środku filmu, szkoda, że nie pod koniec tam. E, I chcieliśmy mu ulepszyć celność, tak, ponieważ ostatnio troszkę mniej trafiał, więc mu się ta celność przyda. No i dzisiaj prawdopodobnie powinno udać się skończyć z tym miasteczkiem trzecim. Mamy teraz walkę, widzę, że z samymi facetami. A nie, przepraszam, jedna babka. E, i kogo ja chcę atakować? No jej by się chyba przydało w rękę, żeby już nie mogła atakować z tej broni. A tamtą dwójkę chyba w pepetynę, tak mi się zdaje. No tak, no i oczywiście, kiedy ja wyceluję w rękę, to on wyceluje w totalnie co innego. Ma jeszcze jedenaście punktów zdrowia. Ech. Dobra, um, umarł od krwi, całe szczęście. Nie musiałem go dokończać. Główka trzysta dwadzieścia, też trzysta dwadzieścia. Dobra, najpierw u niego, bo, bo nie ma bloku jeszcze nałożonego, więc jest szansa, że uda się go pozbyć, zanim tego bloka za, no, zapoczątkuje. Ile on ma zdrowia? <gasps> Co? dwieście dwadzieścia trzy zdrowia w tej, w główce? Wow. No ale dobra, ucięta. <laughs> Ciekawe, czy to jest też tak, bo niby dostajemy więcej doświadczenia, jak e, oszczędzamy właśnie wrogów swoich. Tylko czy to się też liczy jako to, że tam oszczędzę kilku z wrogów? Czy na przykład jak oszczędzę jednego wroga, a oszczędzę trzech, to jest różnica w expie? Czy dostanę więcej expa, jak oszczędzę trzech i mniej jak jednego? Czy tyle samo? Nie wiem, czy jakbym mógł to sprawdzić, co prawda, ale może to nie ma takiego znaczenia. Dobra, widzę, że tutaj już nakierowują się na nóżkę, więc już niech będą na nóżkę się kierować. Rok, uuu. Nic dziwnego. I tak ciekawe całkiem, że oni mimo wszystko trafiają, nawet jak wróg ma tego bloka. Całkiem nieźle. O, kurde, i tak nie trafił. Pięknie jej odrąbał. Jemu. Przepraszam. Nie wiem, czemu cały czas mylę te dwa zaimki osobowe.
Przepraszam za to. Jej, moje super zwycięstwa dały mi dostęp do kolejnego miasta. Tarsus. Spoko, spoko. Ech, właśnie, a może tamten gość już nie kończył tych um, miast, tylko po prostu od razu przechodził do kolejnych. A, ja chcę przejść tą grę na sto procent i wykończyć to miasto na maksa. Dobra, defensywa. O, dexterity do trafienia i siłka. I wy nic nie macie. Dlatego chcę kontynuować oczywiście to miasto jeszcze. Peter's Challengers. Mało już walk zostało dosyć. Tutaj akurat. Więc to no nie powinien być problem, żeby je tam dokończyć. Tak myślę. E, moi zawodnicy jeszcze nic nie zrobili. czterysta dwadzieścia. Tam. Sporo. Hmm. Nie wiem, to co, w torsik? W torsik najszybciej chyba. Zwłaszcza, że z ten. No bo kończyny to trzeba dwie. A jak się wyceluje w głowę albo w tors, to od razu łatwiej i szybciej wszystko. A ta w ogóle ma M P, a inni nie mają. No tak, no i oczywiście musieli jej uderzyć w nogę, no bo po co, nie? Po co w co innego? Zobaczmy, czy będzie mogła atakować teraz. Może to ich strategia taka śmieszna. Nie wiem. Wiem za to, że ja już prawie głowę straciłem. Niedobrze. Hmm. Nie za dużo tej tarczy mają i w ogóle wszystkiego? Ci przeciwnicy? Ile ja mam zdrowia w głowie? sto dwadzieścia sześć punktów tylko. No mógłbym raz rozwinąć sobie chyba, przynajmniej. Jak się tak porównam do przeciwników. Myślę, że to nie będzie taki no, zły pomysł. No tak, widzę, że w tej walce samowolka na całego. Wszystko to, co ja próbowałem celować, to moi tutaj pomocnicy wcelowali w, to, w totalnie co innego chcieli. Może chociaż u tej będą przycelowywać w, w torsik? Czy nie? Nie, oczywiście, że w rękę. Rany, no to oni odwalają w ogóle. No i, no i patrzcie, co wasze odwalanie przysporzyło. Straciłem głowę.
No, pokonały ich w końcu. No, całe szczęście. No, potrzebuję mu znowu rozwinąć chyba defensywę i życie. No, całe szczęście mogę to jeszcze sprawdzić. Więcej szybkości. Mm. Dostań vitality, dostań defensywę. I dodawaj więcej obrażeń. No i się przyda ci, kurde, chyba lep... Nie no, masz kozacki hełm przecież, dwieście trzynaście. Ale lepszego nie da rady ci załatwić. Mogę ci naramiennik co najwyżej. I tyle. Tam jeden z niewolników, z tego co pamiętam, kosztował zaledwie czterdzieści jeden koła. No, co mówić, czy zaledwie, czy, czy no dosyć sporo. Ale można by w ten sposób dosyć łatwo na niego zarobić, bo już mam połowę kwoty. W przeciwieństwie do tych niewolników, którzy tam kosztują po niebotyczne kwoty, tam pięćset tysięcy i coś takiego. Uuu. Ciekawy przycisk quit. Nie widziałem go wcześniej chyba. Ciekawe. A już mu się pozbył nogi. Szybka walka kolejna dla naszej drużyny. Ten dual wielding to nie jest taki super. Chociaż, no na pewno tarczownika mógłbym nawet chyba zostawić, bo wcale nie taki zły. Kurde, i dostaje jeszcze lepszą tarczę, jakie one są O P w ogóle. Dobra, panie, dostajesz do Dexterity na pewno. I czy ty straciłeś przynajmniej ostatnio coś? Chyba tak, więc defensywa. Jeżeli chodzi o punkty, to może Dexterity i siłka. I inwentarz jak najszybciej, tą tarczę kozacką. czterdzieści dwa do siedemdziesięciu ośmiu. Mm, opłaca się. I lepszy blok. Trochę mniej szybkości, ale to nie szkodzi. Jest dobrze. Jest jak najbardziej super. No i zostały nam już tylko dwie walki. Z jakimiś ciekawymi przeciwnikami. Ale muszę przyznać, że kurczę, im dalej się pniemy, tym oni mają lepsze hełmy. Jak mają, kurczę, po pięćset, czy nawet po sześćset czterdzieści. Sporawo. Okej, widzę, że przydałoby się rozwinąć o jeszcze jeden punkcik niszczenie tarcz. Ponieważ jak widać jeszcze ma problem ten zawodnik, żeby zniwelować mu tarczę, czy może zbroję na jednego strzała.
O, już są na klęczkach. Fajnie. Co? Jeszcze muszę ich coś pokrzywdzić? Ech. Ja już, już nic nie mogą zrobić. Już mnie gra powinna spytać, czy chcę ich oszczędzić, czy dobić. A może to dlatego, że nie wykrwawiła mi się ani głowa, ani ten tors? Może to od tego jednak chodzi? Fajnie, że teraz Tum cały czas chce, żebym ich oszczędzał. Wcześniej chciał bardziej chyba, żebym ich właśnie pokonywał. I ten hełm chyba wcale nie taki zły jest. Więc o, go sobie rozwinął. Znaczy założę. Dla kogoś. sto trzydzieści dziewięć? A nie, jednak jest słaby. No dobrze. <laughs> To nieważne. E, ostatnia walka z tych zwykłych przed nami. Jeszcze będzie jedna specjalniejsza, ale to tam się już prawie jakby nie liczyła na moje. Ech, no dobrze, pozbędę ci się już tej nogi. Chyba? Albo i nie? A dobra, bo miałaś jeszcze trochę zdrowia tego zwykłego. No tak, na co ja liczę? <laughs> Że on ściągnę tak od razu? To nie, no nie ma szans. Ej, ale ci z włóczniami to są przerobani trochę. dwieście pięćdziesiąt? To od razu na tors. Oni pewnie i będą chcieli pójść na, tar na ten, na rękę, więc zacznę po prostu to już. Prawda? No jednak nie. <laughs> A teraz kurde atakują tors. Jakby już kurde, no nie mógł nic innego. Ajajaj. Więcej zdrowia, defensywy i lepszy napierśnik się przyda. Dla mojego Bogusława, biednego. Który teraz notabene ginie najczęściej w każdej walce. Śmieszne. Nie wiem, czemu tak się na nim skupiają. Mam wrażenie, jakby w ogóle był najsłabszy z całej drużyny. Oj, niedobrze. Tutaj zaraz ten hełm. Jak to miał? O tak, straci rękę i nie będzie mógł atakować. Ale całe szczęście się wygrało. No i co? Ile dostanę expa jak? A, zero. Bo tu chce krwi. Aj, to było mocne. Nie tak mało. sto siedemdziesiąt osiem dwa T. Dwa napierśniki. Fajne. Zwyciężyłem Nikodemię. Kozak.
Dobra, panie, panie, panie. O, nie mogę ci rozwinąć nic, ale za to mogę ci założyć lepszą zbroję, która faktycznie jest lepsza. Dodaje aż dziewięć charyzmy. Cieszysz się? Mam nadzieję. Dobra, sprawdźmy w takim razie, kto tutaj rządzi w kontenderze. Dwójka przeciwników, którzy mają całkiem kozackie hełmy i całkiem słabe napierśniki, więc najchętniej od razu im pójdę w napierśnik i mam nadzieję, że reszta pójdzie przykładem. Prawda? Oczywiście, że nie. No ale przynajmniej im zniszczą rękę, to nie będzie mogła już atakować. Hmm. No jakieś tam plusy zawsze są. Moi zawodnicy myślą inaczej ode mnie, a jednak... Ojej, no naprawdę. Co za beznadzieja. I znowu na kleczkach moja postać biedna Bogusławowa. Tym razem straciła nogawkę. Ha. Interesująca sprawa. I to prawą nogawkę. O, mogę chociaż zablokować. Nie wiem, po co mi to. No ale spoko. W ogóle po tej walce powinien dostać poziomy u wszystkich, u całej trójki chyba. A przynajmniej u dwójki. Dobrze będzie to wykorzystać. Pięknie, ją zarąbał. I co będzie możliwe już koniec walki zaraz? Jeszcze tylko jeden strzał. I elegancja. No, dawaj tą nogawkę. No, czy najpierw poziom? Kolejna zbroja jakaś dziwna. No, tak jak myślałem, dwa poziomy, tak przynajmniej. I mogę odblokować kolejne fajne rzeczy. Critical Boost, increases your chance to score. Uuu, no to już wiem, co wymaksuję w tym drzewku na pewno. Hmm. Nie wiem. Defensywa i siła. A ty, Bogusławku, widzę, że możesz w końcu odblokować sobie siłę. Ekstra. Ej, widzieliście to? Dostał dwa punkty. Ciekawostka. Dobra, defensywa, witalność, siła. Ponieważ ma dwie brońki, to przydają mu się też inne rzeczy. I tutaj mam zbrojki sto sześćdziesiąt dziewięć. A nie przebija żadnej z moich. Dobra, zobaczmy, co tam w sklepie z nogawki. I może sprzedam te rzeczy już w końcu. Czy mogę ich? No, nie mogę nacisnąć. Muszę przyciągnąć. Ale ładne sprzedawanko. Ile ma kasy? dwadzieścia sześć koła. Wow. Dobra, co my mamy tu z nogawek? Nic. Nowy sklep był minutę temu. Ale lipa. No cóż, <laughs> no to nie kupię mu nogawki. A przyda mu się faktycznie, kurczę, poniżej stu. Toż to ja przecież tą nogawkę mam chyba od samego początku gry. Nie za dobrze.
A i znowu jakieś porąbane ceny. Śmieszne. Ale w końcu się uda, w końcu kupię, na pewno. E, a w ogóle to nie zobacz... A, no tak. Bo jeszcze tam atakowałem cały czas. A może tu będzie nowy sklep? No, haha. I nowy, no, nowi niewolnicy. Dosyć drożyzna, ale tutaj widzę trzydzieści chyba jeden koła. Nie, trzysta jedenaście. Co? Co? Ech. Legendarka, ale słaba. <gasps> Uhuhu. O kuźwa, pierdziele. Która ma lepszy rozrzut? O jasny gwincior. To najdroższa? Może do defensywy kupić? Nie no. Obrażenia. siedemdziesiąt jeden. Czyli do przodu o pięć, a do tyłu o sześć? Chyba. Czyli się nie opłaca? No chyba nie. Dobra. No to w takim razie to biorę. Kuźwa, co za to w ogóle rzeczy? Pewnie, że dawaj. Rany Julek. To teraz będzie kosił ładnie przeciwników. No właśnie, ta broń jeszcze. Chociaż, a może teraz czekać na te niebieskie? Jak się już pojawiają? No chyba tak. Póki nie potrzebuję, to będę czekał. No i nogawka oczywiście lepsza dla naszego bohatera. Może bym kupił nawet ze dwie. sto trzydzieści dziewięć. E, nie da aż tak dużo różnicy. Zaoszczędzę. U Kowala coś nie? Zobaczmy w takim razie zadania. Mm, deliver, czyli dostarcz tysiąc damage'a w pojedynczym meczu. To będzie raczej easy. Odetnij ręce. Easy. Wystarczy na ręce kierować. Wygraj walkę bez stracenia gladiatora. Łatwo. Wygraj dwie walki bez zabijania. Łatwo. M P in one match. No, czyli ręce i parę razy M P odzyskać. Spoko. Łatwizna. Ej, ale fajnie wygląda tło teraz. Zmieniło się troszkę. Już nie mogę doczekać, żeby zobaczyć, jakie obrażenia zada teraz gościu z nowej broni. trzysta prawie bez kryta. Ja. Dobra, jako chcę, że odcinać ręce, trać tą tarczę jak najszybciej, to i będę kierował na ręce. No tak, i oni na główkę. Zawsze inaczej. Ale fajny wystrój, bardzo. O, kurczę, co tu jest? Co? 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 Stracił głowę. O, niedobrze.
Niedobrze, bo mamy teraz walkę... No dobra, już się wyrównało dwa versus dwa. Hmm. Defensywa, witalność. Defensywę i witalność może warto by było trzymać na tym samym poziomie, nie wiem. Zwłaszcza jak tam przegrywam. Dobra, ta już nie zablokuje. I chciałbym spróbować jej odciąć drugą rękę, ale nie wiem, ile będzie tracić co rundę zdrowia z torsa. Prawie nic. Praktycznie nic. Dosyć mało. Dobra, to spróbuję jej też się pozbyć tej drugiej ręki. Kurde, niebezpiecznie. Pierwsza w końcu trudna walka. O, mis. Jak dobrze. Jeju, ja a w ogóle to dam radę jej zdjąć tą zbroję? Strasznie mało zadaje obrażeń tę rany. I jednemu i naszemu by się przydało więcej zdrowia i, i, i zbroi i na hełm. I defensywy. Mam nadzieję, że niedługo dostaną poziom. Że najlepiej po tej walce dostaną poziom. Ech. No i mamy jeden kontra dwa. Ale wydaje mi się, że... No, jeden kontra jeden. Ale wydaje mi się, że to nie będzie wielkim problemem. Bo ten gościu wszystko blokuje praktycznie. <laughs> On praktycznie nie potrzebuje żadnej zbroi. On wszystko ciśnie bez problemu. No ja mam niby ten ekwipunek sprzedpotopowy, więc nic dziwnego. No i oczywiście, że nie dostali poziomu, bo po co? Fajna nóżka nawet. Eee, nie wiem, co tam się stało. Nie mam pojęcia. Protect. Protect teammate gladiator with your shield. Uuu, fajne. Ciekawe, czy będzie z tego korzystał. Ech. Dobra, ponieważ ty blokujesz wszystko jak porąbany, więc ci rozwinę stręża. I tą nogawkę by się przydało komuś. sto pięćdziesiąt pięć. No niech będzie tobie, bo jesteś słaby jak kluski. I czy jest coś z hełmów fajnego? sto siedemdziesiąt siedem. No tutaj słaba. No tu nawet trochę plus. No dobra, to kupię. Skoro i tak mam aż nadto wszystkiego. A to sprzedam. Wszystko. Tum. Ale te bronie kozackie niebieskie, fajnie jakby się w większej ilości pojawiały tutaj. Kiedy nie potrzebuję, to oczywiście nie kupuję. Eee, Koloseum! Kolejna walka, dawać mi.
Hmm. Neptune's Troublemakers, czyli powodujący kłopoty koledzy Neptuna. Ta, i już stracił zbroję. Porąbany. Total, totalnie. Totalnie porąbany. Dobra, ja chcę się jej pozbyć tej ręki. Z tą, tą siekanką najlepiej, jak najszybciej. No tak, jej się pozbędą tej. No i o co tu chodzi? E. Ale jaja. Ciekawe, czy w ogóle będę w stanie wygrać ten mecz teraz. Śmieszne. No dobra, już myślałem, że nie zadałem w ogóle ciosu. Piękny krytyk za trzysta dwadzieścia. Tylko szkoda, że nie ręka. Hmm. Ale przynajmniej nie umarł. Przynajmniej jeszcze nie umarł. Więc jest szansa na zrobienie tego questa jednego. Bez straty zawodnika. Świetnie jej odciął rękę. I teraz u tamtej bym chciał to bardzo zrobić. Ech. Jak ona trafia. Jak ja już prawie zdrowia nie mam na pierśniku. Whoops. Dobra. Rękę z bronią. Spróbujmy jej odciąć. Może się uda. Właśnie, bo ta może jeszcze atakować chyba z tej, ze zbroi, z tarczy, ale nie potrafi tego robić. Okej. Całe szczęście. Właśnie, bo ja powinienem jeszcze Crowd Appeal robić. Ha. Może kiedyś. Ajajaj. Znaczy, jeden z tych zawodników chociaż dalej może się ruszać, bo ja naprawdę chciał też inne rzeczy robić. Na przykład przywoływać pomoc. Nie, nie potrafi nic. Ciekawe. A ten w co jej wycelował? Nie mam pojęcia. Co się jej zadają? A, napierśnik. No spoko. No to już wykończ się tam. Cyk. I co, bez zabija. A ta jeszcze zipie przecież, no tak. Okej, nieważne. Mercy! Yeah, wygraliśmy bez zabijania. I wciąż nie ma poziomu, he. Jeden z nich stracił nogawkę chyba. Tak mi się wydaje. A, to było saving. A, czyli automatycznie save'uje. Dobra, to już rozumiem, czemu miałem do rozwinięcia tą jedną rzecz. E, sto pięćdziesiąt pięć. Co ty tu masz? sto jedenaście? No dobra, to, to ty dostaniesz w takim razie nogaweczkę.
Hmm. Kusi jeszcze jedną walkę, żeby móc mieć ten poziom i już móc tam mieć to gotowe. Uuu, fajne. Mogę już dostać tą nową rzecz. Koza- bardzo fajną kozacką zbrojkę. czterdzieści trzy do osiemdziesięciu jeden obrażeń, to niebieska jeszcze w dodatku. Wow. No to pewnie, że chcę. czterdzieści dwa, czterdzieści trzy do osiemdziesięciu jeden. Bierę. No i co? Wygramy kolejną walkę? Nie wiem. Mamy te same poziomy co przeciwnicy. No potrzebuję moim rozwinąć defensywę i zdrowie. No, no muszę. A może dwa defensywy i zdrowie? Nie wiem. Dobra, od razu widzę, tobie się mogę pozbyć tej ręki. Świetnie. E, no i oczywiście musiało jej nie odciąć, no. A ja za to straciłem nogę. No ale spoko, będę mógł przynajmniej zrobić drugiego questa zaraz. Ładnie. E, Crowtapil, yeah! Zrobię to, przynajmniej, powinienem przynajmniej kilka razy zdążyć zrobić to w ciągu tego meczu. Więc kolejny questik będzie załatwiony. Ten już nie może atakować nic. Śmiesznie. Tamten zaraz straci nogę. No dokładnie już, więc też nie będzie mógł atakować. I elegancko już tylko jeden został. Pójdą mu w rękę. Tak, świetnie. Czyli do końca już nie muszę się praktycznie przejmować, tylko wystarczy, że tutaj będę kursorem klikał cały czas Crowtapil. Ciekawe, czy mu w ogóle z ten urwą tą rękę, czy się nie uda. Nawet nie muszę już nic klikać, bo moja postać znowu poszła jako pierwsza. Ładnie mu to urwał. Więcej Crowtapila. Tyle mam M P i nic z nią nie mogę zrobić. Fajnie jakby tam w drzewku dalej była jakaś umiejętność, której można by było korzystać, jak już no, no, leży się na ziemi. Ale wciąż się żyje. Fajnie by było. By można na przykład buffować swoich no, ziomków albo debuffować przeciwników. To by było naprawdę przydatne. A, jeszcze będą coś, coś robić. Ich dokończyć powolutku. Ach, no i co umarłem. No cóż. Yeah, merci.
No, w końcu poziom dostałem u Bogusława. I lepszą broń. No, panie Bogusławie, strength bonus. I teraz tak. Ech. Dwa razy defensywa, jedno vitality. Dwa robi. Za dużo giniesz. Zdecydowanie. I może lepszą broń ci skołuję. trzynaście do trzydziestu sześciu. Health. Może za tą ci zamienię. Myślę, że będzie dobrze. Kurczę, i co on stracił? Nogę, prawda? No ale nogawki mam takie dobre. No już żadnej lepszej nie ma. Moglibyśmy jeszcze poczekać dwie minuty, ale... Hmm. Ale chyba mi się nie chce. Dlatego w tym miejscu skończymy. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Liczę, że będziecie oglądać kolejne. I na razie.